Nazywam się Robert Socha. W przedszkolu już mnie nazywali kowal, nie wiem czemu. Od dziecka mnie to wciągało. Te dźwięki tych kowadeł, młotów. W kuźni chodził pomagać, sprzątać, zamiatać. Wiadomo, jakiś kawałek pręta ciepnąć do ognia, zagrzać, wykuć, no i wciągało mnie to. No. W wieku 15 lat to już umiał dużo rzeczy wykuć.
Kiedy kuźnia powstała?
Kuźnia powstała w 1702 roku. Protoplastą wszystkich tych sochów w Bieńkowicach pierwszy kowal, co był, to był Johannes Socha. Miał syna Andreasa, co to przejął. Potem był Franz, Urban, Anton, Johann, Alois. Potem był jeszcze mój wujek, świętej pamięci, pierwsza kuźnia. Już 8 lat go nie ma między nami. Mój tata, no i ja teraz jako dziewiąty.
Kiedyś to była podstawowa jednostka we wsi.
Jakaś taką ważną osobistość była potrzebna głównie w wsi rolniczej typowo. Podstawowe narzędzia rolnicze, pługi, lemierze, to wszystko, brony, to wszystko kowal. Więcej było roboty ciężejszej niż teraz. Kiedyś było przed wojną w Bieńkowicach 400 koni i to obsługiwały 4 kuźnie.
Jak to się stało, że udało się to przetrzymać?
No tradycja, no renoma z ojca na syna, jak coś przychodzi, no. Ja do dzisiaj mam klientów, co ojciec kiedyś obsługiwał, bo dziadek. Są takie bramy, że wszystkie maszyny stoją. To wszystko trzeba ręcznie wykuwać, nitować, od ręki każdy element dorobić, rekonstrukcję, renowację, no to dłużej trwa. No ale jest to jakaś pamiątka, no. Mnie już nie będzie, a to zostanie.
Ten zawód przetrwa? Chyba tak, prawda?
Znaczy no, chętnych nie ma do tego zawodu. To jest ciężki zawód, na dzisiejsze czasy młodzi wszyscy, wiadomo, szkoły. To jest może i taki wstyd, że ktoś na zawodówkę dzisiaj idzie, nie wiem, o co w tym chodzi, ale nie ma chętnych do roboty.
Co to daje? Satysfakcję?
Znaczy, ja się z tego żywię, to jest mój chleb. Nie dość, że to lubię robić, to traktuję to jak hobby, no.
Też przez to, że się to traktuje jako hobby, to też można czerpać z tego przyjemność i można to robić dobrze, można to robić profesjonalnie.
No to jest to. Człowiek niekiedy musi dłużej porobić, no, żeby dokończyć robotę, żeby zdążyć na czas. Nie masz 8 godzin i fajrant. Trzeba dokończyć, bo termin goni.
Czego życzyć na przyszłość?
Ja potrzebuję jedno zdrowia. Wsparcie rodziny, no i zdrowie do całej rodziny, wiadomo, to najważniejsze jest rodzina.